Dzień dobry, witam Was serdecznie w porannej analizie na kanale Finmex. Z tej strony Natalia Bojko. Zapraszam do krótkiego komentarza rynkowego. W zasadzie przez ostatni tydzień skupialiśmy się w dużej mierze na danych płynących z gospodarki, czyli PMI dla usług, PMI dla przemysłu. Natomiast słuchajcie, ten tydzień będzie wyjątkowy pod względem tego, że poznamy takie kluczowe dane, decyzyjne dane dla stóp procentowych w najbliższym czasie. I o ile Europejski Bank Centralny nie jest dla nas żadnym zaskoczeniem, powiem jeszcze kilka słów o ostatnim wystąpieniu Christine Lagarde, czyli prezes Europejskiego Banku Centralnego, o tyle, słuchajcie, w Fedzie jest trochę większe uzależnienie od napływających danych. A dzisiaj dzieje się naprawdę dużo, bo w zasadzie cały dzień od sesji europejskiej po sesję amerykańską mamy upchany ważnymi wydarzeniami, w tym dwoma przemówieniami i Christine Lagarde o godzinie 15:30 i prezesa Fedu pana Powella też o godzinie 15:30. Dlaczego to jest tak ważne? W zasadzie, słuchajcie, ostatnie przemówienia, głównie właśnie z Europejskiego Banku Centralnego, były <clears throat> nakierowane na, powiedzmy, zrobienie takiego barometru, czego rynek może się spodziewać wokół najbliższych obniżek ze strony EBC. Co mam na myśli? Mam na myśli w zasadzie to, że Europejski Bank Centralny przez ostatnią, większą część swoich przemówień, swoich komunikacji wskazywał kierunek obniżania stóp procentowych. Jak będzie szybki, jaka będzie dynamika tego kierunku i ile mniej więcej możemy się tego spodziewać. Wiadomo, Fed sobie, rynek wycenił to swoją drogą i w zasadzie to, na co teraz tak usilnie czekamy, to jest to, jaka dynamika obniżek stóp procentowych w zasadzie będzie. Co rozumiem pod tekstem dynamika? Pierwsza obniżka stóp procentowych za nami, te pierwsze lody przełamane. Centralny Bank Europejski w zasadzie postępował tak i z, słuchajcie, wzrostem stóp procentowych, choć tutaj z pewnym wyjątkiem, bo zdecydowanie lepiej EBC czuje się w środowisku stóp procentowych balansujących wokół zera. W związku z tym tą decyzję bardziej odwlekał niż decyzję o obniżeniu stóp procentowych. Natomiast widać tutaj, że przynajmniej szefowa Europejskiego Banku Centralnego, czyli Christine Lagarde, woli, żeby ten grunt nie osuwał się tak szybko spod nóg i dała do informacji to, że Europejski Bank Centralny będzie dużo bardziej ostrożny przy planowaniu kolejnych obniżek stóp procentowych. No, co dla rynku w zasadzie wskazuje wyłącznie na to, że Europejski Bank Centralny z pewnością tą komunikację będzie przekazywał bardziej jastrzębią, natomiast wydaje się, że ten plan dotyczący obniżki stóp, no tam z 3 razy do końca tego roku jest natomiast bardzo realny. Także dzisiaj, wybaczcie, że się tak zagadałam tylko o Europejskim Banku Centralnym. Zapewne usłyszymy trochę więcej na tym przemówieniu o 15:30. O 15:30 także przemawia Powell, natomiast poprzedzać te wszystkie przemówienia będą bardzo ważne dane z rynku, bo w zasadzie, słuchajcie, poznamy dane dotyczące Inflacji ze strefy euro, inflacji oczywiście bazowej, tu dwie inflacje w ujęciu rocznym, później ta dynamika inflacji, no i stopę bezrobocia. Stopa bezrobocia w zasadzie ma nie ruszyć z miejsca, jedynie <laughs> istnieją, słuchajcie, prognozy, które zakładają jej delikatny przyrost. Natomiast jeżeli chodzi o inflację, to na razie powiedzmy sobie, że prognozy są względnie gdzieś tam ze sobą kooperujące. Mam na myśli, że notowany jest i planowany jest, prognozowany jest spadek inflacji, natomiast to też nie jest jakoś bardzo dużo, bo w zasadzie o 0,10%. Gdybyśmy poszli tym nurtem, no to trochę tych ruchów na euro możemy widzieć, natomiast najważniejsze będzie w zasadzie to, jaka komunikacja z tego wypłynie. Czy Christine Lagarde powie, że ej, słuchajcie, no spadła inflacja, ale trochę za mało, poczekamy, czy będzie to raczej, słuchajcie, przemówienie w stylu, słuchajcie, inflacja spada, idziemy w dobrym kierunku, tak jak prognozy EBC zakładały, bo wszystko, co będzie komunikacją względem prognoz, no jest tak w zasadzie, słuchajcie, kierunkiem do obniżania, dalej obniżania stóp procentowych. Poza tym dzisiaj mega ważne jeszcze po tych przemówieniach, choć nie wiem, czy te przemówienia się skończą, oferty pracy, czyli te nasze JOLTSy. Klasycznie godzina 16, no i tutaj, słuchajcie, prognozowany jest trochę spadek, czyli kolejny miesiąc spadku JOLTSów w zasadzie w okolice 7,90 to nie jest wcale tak mało, natomiast no, liczy się to, że spada. Czasami rynek nominalnie, słuchajcie, nie wycenia tego, że coś spadło, nie wiem, o 10 tysięcy czy o 200 tysięcy, ważne, że spadło albo ważne, że wzrosło. <clears throat> Natomiast jeżeli spadnie mniej, element zaskoczenia będzie w zasadzie większy, no i większa też presja na Fed, jeżeli chodzi o obniżanie stóp procentowych. Natomiast poczekamy, zobaczymy, jak się ułożą te wszystkie dane z rynku pracy w tym miesiącu i będziemy wówczas oceniać. Klasycznie we wtorki 22:30 raport API, czyli raport dotyczący zapasów ropy naftowej i w zasadzie zamykamy cały dzień. Z takich rzeczy, słuchajcie, fajnych, geopolitycznych, makroekonomicznych, które możemy sobie omówić, to z pewnością te wybory francuskie, bo <clears throat> rozegrała się ta tura teraz, no i Marine Le Pen na razie prowadzi. I w zasadzie, jeżeli spojrzeć na rynek francuski tylko i wyłącznie, czyli indeksy, no i w zasadzie tylko indeksy, akcje, no to jest to na ten moment całkiem sympatyczna sprawa, jeżeli chodzi o indeksy francuskie, bo one w zasadzie rosną. Gdyby tutaj obóz prezydenta Macrona wygrywał, myślę, że aż takiego wzrostu byśmy nie mieli, raczej wręcz przeciwnie. Francja i indeks francuski w tym ostatnim czasie, oczywiście czasie, który był skorelowany z tym, co robił Europejski Bank Centralny, no średnio sobie na jeża radził. Na pewno nie tak dobrze, jakby mógł. Także na razie 33% obóz Marine wygrywa i zobaczymy, <clears throat> jak to się, słuchajcie, rozłoży dalej. Z ważniejszych jeszcze rzeczy, zanim tak sobie przejdziemy, choć ja zostawię sektor walutowy, w zasadzie Bank Australii dzisiaj, czyli ten 17, w sumie nie dzisiaj, tylko to był raczej protokół, który został opublikowany jakoś w okolicy 20 czerwca, to był 17 chyba, 18 albo 18, 19, wskazał, że faktycznie z tymi stopami procentowymi nie za wiele się podzieje. Dzisiaj w zasadzie Słuchajcie, trochę więcej podziało się na Nowozelandczyku, bo zerknijmy tylko w kalendarz, czy ja dobrze pamiętam, że wczoraj było jakieś posiedzenie, wczoraj. Nie, w zasadzie nie było. A, PMI wychodziły. Słuchajcie, w zasadzie jeżeli chodzi o waluty antypodów, bo tak zaczęłam o tym Banku Australii, tak nie skończyłam, no to nie jest tutaj sytuacja tak do końca klarowna, bo one w ostatnim czasie mocno spadają na bazie danych, no Nowozelandczyk spada zdecydowanie bardziej. W Australii ta komunikacja po tej obniżce stóp procentowych w zasadzie jest dobra, bo Bank Australii, Bank Rezerw Australii chce cały czas utrzymywać stopy na tym samym poziomie, bo na razie nie widzi powodów i przesłanek do dalszych obniżek, także tu powinno być dużo bardziej kolorowo. Na razie kolorowo jest wyłącznie w zasadzie na dolarze, na jenie chyba najsłabiej od, już nie pamiętam jakiego czasu, ale widzicie, że już <laughs> brakuje pomału wykresu, gdzie tu na jenie po prostu zejść. No i jen, słuchajcie, z siłą rzeczy będzie na razie taką walutą, bo nie ma absolutnie żadnych na razie przesłanek. Pewnie gdzieś tam za tłem rynkowym one istnieją, natomiast na ten moment nie ma żadnych, żeby ten jen po prostu się umacniał. Także dno i wodorosty w zasadzie do każdej waluty, bo od funta, posłuchajcie, dolara, mówię tutaj o ujku, po prostu kończąc. Także jen na razie nie jest tą <laughs> walutą, która radzi sobie całkiem, całkiem nieźle. W kwestiach natomiast dolarowych, bo ja tak przystanęłam przy tym dolarze, tak powiedziałam, że na razie radzi sobie dobrze, chyba jako jedyny, jeżeli chodzi o sektor walutowy, to sprawa jest dosyć ciekawa, bo nie wiem, czy oglądaliście, słuchajcie, ostatnie przemówienie Joe Bidena, tam wiemy, że też się sporo kotłuje przed wyborami w Stanach Zjednoczonych. Chcą zapewnić Bidenowi miejsce, bo tam spory są oczywiście wewnętrzne, międzypartyjne, kto zastąpi słabego Bidena. Nie wiem właśnie, czy oglądaliście tę ostatnią debatę, ja oglądałam tylko urywki na YouTubie dotyczące takich najbardziej, powiedzmy sobie, angażujących i ciekawych wypowiedzi. No wypadł naprawdę słabo. No z jednej strony moglibyśmy powiedzieć, co tu oczekiwać od starszego człowieka, chciałam powiedzieć dziadka, ale nie wiem, czy to obraźliwe, czy nie, raczej nie. Co tu oczekiwać z drugiej strony od, nawet nie wiem, ile Biden ma lat, chyba już grubo ponad 80. Zaraz sprawdzimy. Oczekiwać z drugiej strony od takiego człowieka, tym bardziej, że słuchajcie, nie jest on 81, no dobrze, słuchajcie, celowałam, 81, powiedziałam, że coś pod 80. Właśnie co oczekiwać z drugiej strony, no Biden jest już słaby, nie jest, że tak powiem, politycznie jakąś bardzo mocną siłą, coś tam jeszcze mówi, ale to na pewno nie są takie przemówienia, jakie oczekiwalibyśmy od prezydenta ze Stanów Zjednoczonych. Więc tutaj konkurencja Bidena będzie miała zdecydowanie, tak się wydaje, przynajmniej prościej w nadchodzących wyborach. No i jednak chyba pójdziemy w tym kierunku ze Stanami Zjednoczonymi, że partia Joe Bidena wystawi jego w najbliższych wyborach, więc tam jeszcze nic nie jest gdzieś tam, powiedzmy, jakby to ładnie ująć, klarowne, o, w taki sposób powiem. Natomiast no, wydaje się, że wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych w tym roku będą bardzo ciężkim i bardzo jednocześnie żywym rynkowo tematem. Wracając jednak na szybko jeszcze do futuresów. W zasadzie na futuresach na ten moment spokojnie ropa cały czas stabilnie powyżej 80 dolarów za baryłkę, no i taka mozaika nie wiadomo czego z osłabieniem indeksu na początku sesji europejskiej. FedWatch Toole niewiele się zmieniły, cały czas w okolicach 10% na słupku dotyczącego obniżki 31 lipca, także tutaj bez na razie żadnych zaskoczeń. No i na poziomach neutralnych, jak zwykle indeks strachu i chciwości w ostatnim czasie przesuwa się tylko między tymi dwoma kawałkami, choć dużo lepiej zaczyna wyglądać już, słuchajcie, market momentum, no i dużo lepiej zaczynają wyglądać już opcje dotyczące no, put i call, czyli te opcje <clears throat> pięciodniowy zwrot z tych opcji, on dużo lepiej wygląda, no i te wszystkie wskaźniki takiej rynkowej zmienności też trochę lepiej na ten moment, więc być może znowu przesuniemy się w najbliższym czasie do kierunku bardziej greedowego, czyli bardziej chciwego. Dobra, wskakujemy jeszcze na wykres, co sobie zobaczymy technicznie. Ostatnio na komodziakach omawialiśmy sobie bitka i omawialiśmy funta. Ja bym najchętniej omówiła euro, natomiast wiem, że dużo jest deksiarzy u nas, także idziemy w kierunku daksiorzyska. Zobaczymy, co tam ciekawego na DAX-ie, bo w zasadzie no, cały czas mielimy się w tym dużym order flow i kontynuacja trendu z tego dużego interwału, czyli z D1, cały czas tutaj leży do domknięcia. Jakie scenariusze mogły się w zasadzie rozegrać? Perfekcyjny scenariusz, czyli scenariusz zgodny z trendem, to jest oczywiście ruch w kierunku zmiany charakteru trendu, tej pięknej strefy, która leży na tej zmianie charakteru trendu, zebranie z niej płynności i ruch do zamknięcia kontynuacji trendu. Wówczas zmianę charakteru trendu sobie rysujemy, no i mamy do rozegrania kolejny swing, taką kolejną nogę bardzo ładną do wejścia. Tymczasem taką nogą do rozegrania jest w zasadzie ta noga. No i widzimy, że wszystko, co z niej zostało wypłukane, już zostać mogło i pozostała wyłącznie ta strefa do takiego bardziej agresywnego, nawet nie agresywnego, podegrania zgodnie z trendem, no bo agresywnego to już no, trochę źle mówię, ale do po prostu podegrania zgodnie z trendem na ten moment. No i co tam dalej jeszcze możemy ciekawego sobie wypatrzyć? W zasadzie z D1 to jest full na rozegranie, bo pierwszy scenariusz właśnie zakłada wejście tutaj i jest to na ten moment najlepszy scenariusz, bo i tak <laughs> jesteśmy w zasadzie dosyć nisko i tak ta zmiana charakteru trendu nie została złapana i tak ta strefa jeszcze tutaj wisi i jesteśmy w tym szerokim order flow, w zasadzie z którego no, nie dało się tak jednostajnie, czyli wejść i wyjść, wyciągnąć pozycję. To świadczy o tym, że będzie raczej dosyć głęboko gnębione. No i te gnębienie na ten moment na tej strefie wygląda chyba najbardziej, słuchajcie, ciekawie. Zobaczymy, czy jak ja sobie będę cofać Ctrl Z, to nie wyłączę nagrywania, bo coś mam tak ustawionego, że czasem, dobra, nie wyłączyłam. Więc w zasadzie ta strefa dalej jest taką strefą najbardziej aktualną w tym całym szerokim order flow. No i oczywiście po domknięciu kontynuacji trendu stawiamy sobie zmianę charakteru trendu i dalej <clears throat> znajdujemy sobie okazję w kolejnym swingu. Natomiast z H4, no z H4 zwykle właśnie, słuchajcie, jest tak, że jak coś na D1 wygląda wzrostowo, to na H4 spadkowo, no i w drugą stronę. Natomiast tutaj można wykorzystać w zasadzie to, co sobie mówiliśmy przy handlu, to nie ze wszystkim mówiliśmy, ale przynajmniej z częścią LTHT, czyli mniejszym interwałem, większym interwałem. Obserwowanie na mniejszym interwale, jak wygląda zmiana charakteru trendu, bo w tym przypadku zmiana charakteru trendu leży z wyjątkiem, tutaj od razu uprzedzam, na najbliższym dołku lub najbliższym szczycie, w zależności od trendu. Także dobrym pomysłem jest poobserwowanie z tego mniejszego interwału, jak ten rynek będzie reaktywny. Zwróćcie uwagę, że strefa z D1 jest w zasadzie strefą, która obejmuje grupę świec, to nie są tam dwie, trzy randomowe świece. My tą grupę świec możemy sobie tutaj znaleźć i określić z takim większym prawdopodobieństwem, co potencjalnie może być wyreagowane. No i w zasadzie tutaj tak bardzo na styk, <laughs> słuchajcie, bo to nie jest tak do końca, że to nie zostało wyreagowane. Pewnie u niektórych dostawców płynności będzie tu reakcja, ale ta strefa miała swoją reakcję. Ta, tak w zasadzie imbalans dopełniony. No, zostaje nam taka strefa, która no tą reakcję tak jak gdyby trochę miała, ale jednak trochę nie. Gdybyśmy tak na maksa dokładnie, chirurgicznie, precyzyjnie, z kontrolem ustawili sobie tutaj, no to ta reakcja, no powiedzmy jako taka była, żeby tu nie być jakoś silnie chirurgicznym. Natomiast ona jeszcze może być, czyli dodatkowo wyznaczyliśmy sobie strefę z H4 z takim większym prawdopodobieństwem po prostu reaktywności. No a tutaj jakby nie patrzeć tak czy inaczej, ten trend spadkowy już się rozpoczął i to, co możemy dobrego zrobić, to na H4, no my na razie tego nie zrobimy, bo rynek jeszcze pracuje, to na H4 znaleźć zmianę charakteru trendu na prowzrostową, czyli z prospadkowej na prowzrostową i mamy dwa fajne sygnały do potencjalnego wejścia na wzrosty na DAX-ie z większego interwału, czyli tego higher time frame, tego HT, no i LT, czyli po prostu z interwału mniejszego. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszym komentarzu. Zapraszam na najbliższe odprawy rynkowe. Do zobaczenia.